Cześć kochani.
Witajcie, moi drodzy.
Tutaj się kłania przed Wami projekt Stało się. I mamy taką wizję, żeby dzielić się z Wami naszymi przemyśleniami, jakimiś doświadczeniami dotyczącymi wielu aspektów życia. Także w kontekście tao, w kontekście przeciwności, w kontekście ich dopełniania się. I chcielibyśmy zacząć od dosyć poważnego tematu na grubo. Dosyć kontrowersyjny temat, ponieważ temat ten dotyczy patriarchatu, feminizmu i czego tam jeszcze. Grzegorz ma dużo do powiedzenia na ten temat. A ja jako kobieta, która jest blisko przy Grzegorzu już od jakiegoś czasu, prawie 1,5 roku, w zasadzie to się zgadzam z tym, co tutaj Grzegorz będzie mówił. W zasadzie to będziemy rozmawiać prawdopodobnie. Zobaczymy, jak to wszystko wyniknie, bo jest to pierwszy taki materiał, który nagrywamy wspólnie. Więc może zacznę od tego, żeby tutaj od razu Grzegorz nie wjeżdżał ze swoimi mocnymi tezami. Te osoby, które mnie znają, wiedzą, że jestem silną kobietą, mocną kobietą, niezależną kobietą. Jestem spełniona zawodowo, jestem spełniona jako matka. I jakże się cieszę, że jestem również spełniona jako kobieta. I osoby, które też mnie obserwują, które mnie znają, postrzegają mnie jako kobietę silną, mocną, taką, niektórzy nawet mówią, że taka żyleta i pewnie taka jestem, skoro jestem w ten sposób postrzegana. Natomiast jak każda kobieta, czy ta silniejsza, czy ta bardziej słabsza, czy subtelna, każda kobieta pragnie mieć przy sobie, czy pragnie być przy silnym mężczyźnie, który to kieruje tym całym dyliżansem, którym jest związek, czy którym jest rodzina. Więc myślę, że to byłby dobry początek, żeby zacząć od właśnie patriarchatu, bo według mnie to właśnie tym jest patriarchat, że to mężczyzna opiekuje się, dowodzi, przewodzi. I w dzisiejszych czasach obraz patriarchatu jest zniekształcony, bardzo mocno zniekształcony. Grzegorz, czym jest patriarchat?
No, patriarchat z pradawnego źródła oznacza opiekę. Patriarchat jest opieką, jest tym parasolem, który chroni, tak, wszystko to, co słabsze, i zostało to przypisane do domeny męskiej. A dlaczego? Dlatego, że mężczyźni mają w sobie pewne cechy, które predysponują ich do tego, żeby móc właśnie dowodzić, tak? Stwarzać opiekę, ochronę. Mężczyźni są silniejsi fizycznie, są logiczni od punktu A do punktu B, nic tam pobocznie ich nie interesuje. I to często jest konfliktem między kobietą a mężczyzną, bo kobiety na przykład w większości nie rozumieją tego, że one jak coś robią, zawsze wszystko, co będzie w pobliżu, też jest wzięte pod uwagę. Mężczyźni nie, od punktu A do punktu B. I to jest godne przyjrzenia się, dlaczego tak jest. I patriarchat, jeszcze raz powtarzam, stwarza ochronę i opiekę dla przestrzeni domowej, czyli działa jak gdyby na zewnątrz. Na zewnątrz. A kobiety pilnują tej przestrzeni właśnie w domu. I właśnie zawsze w starych prawach było, że to kobieta jest strażniczką ogniska domowego. Natomiast ten ogień do domu przynosi mężczyzna. No w dzisiejszych czasach jest bardzo trudno przywrócić taką równowagę. No wiadomo, że mamy cechy męskie i żeńskie. I zarówno i kobiety, i mężczyźni posiadamy. Natomiast biologicznie no, chyba widać różnicę, tak? I w tej sile fizycznej. No, rzadkie przypadki, gdzie kobieta jest w stanie pobić mężczyznę, tak? O tej samej wadze, w tym samym więcej wieku. Stąd mężczyzna zawsze wychodził na polowania i przynosił dobra, budował i tak dalej. Kobiety w tym czasie co? Opiekowały się dziećmi, ogarniały to, co przy domu albo w domu, żeby zaopiekować się, żeby było coś zjeść. To tak w skrócie, czym jest patriarchat.
Ja bym tu jeszcze dodała parę słów od siebie do tego, co powiedziałeś, o tej energii męskiej, o tej energii żeńskiej. Odnosząc się do tego znaku, do tej monady tao, gdzie energia żeńska i energia męska nawzajem siebie uzupełniają, też oczywiście zawierają się w sobie, tak? No bo każdy ma, czy kobieta ma energię żeńską, czy mężczyzna, kobieta ma energię męską, a mężczyzna żeńską, to jednak tą cechą i domeną energii męskiej jest, tak jak właśnie powiedziałeś, coś, co jest na zewnątrz, coś, co jest ochronne, coś, co jest taką formą Widzisz. Energia yang to jest energia, która jest energią bardziej ochronną, zewnętrzną, która chroni tą subtelną, delikatną energię yin. Tak? Yang chroni, yang jest na zewnątrz, yang jest twarde. Natomiast yin jest miękkie, delikatne i odżywcze. I to jest ta kobieta w tym domu, w tym środku, która zadba tutaj o to wnętrze, o rodzinę, zaopiekuje się, a mężczyzna, będąc w energii yang, będąc w energii twardej, będzie ochraniał ten taki skarb.
Energia yang oprócz tego, że ochrania, to jeszcze inicjuje, bo to jest bardzo ważne. Dlatego mówi się o tej energii yang, o tym patriarchacie, że to jest energia inicjująca, stwarzająca możliwości do tego, żeby to yin mogło funkcjonować, tak? To miękkie, takie przyjmujące, łagodne, to kobiece. Stąd ten symbol Tao, yin-yang, mówi o wzajemnym przenikaniu się, o tańcu. Jedno bez drugiego nie istnieje. Natomiast wyobraźmy sobie sytuację, w której są tylko sami mężczyźni albo same kobiety na planecie. W związku z tym Tao przestaje w ogóle funkcjonować. A jest to według mnie jeden z najstarszych symboli pokazujących, jak funkcjonuje nasz świat, że jest to pewien świat dualizmu, który my też, ja jako mężczyzna i Karolina jako kobieta, nosimy w sobie oba pierwiastki. Natomiast jeszcze raz mówię, biologiczne pewne predyspozycje, które ma mężczyzna, są inaczej ustrukturyzowane u kobiety. I u kobiety, i kobieta i mężczyzna, można powiedzieć, do siebie idealnie pasują. Tak? Pod każdym względem. I mężczyzna w dzisiejszym czasie ma ogromne wyzwanie właśnie względem silnych, mocnych kobiet, które po prostu samostanowią o sobie, już mają wszelkie prawa, jakie tam wywalczyły. Nie mam nic przeciwko temu, żeby kobiety miały prawa, bo to nie o to chodzi. My mamy mieć prawa nie jako kobieta i mężczyzna, tylko jako ludzie. Jako ludzie. I tutaj ten wątek rozdzielania energii yin i yang albo walki płci, czy tych w ogóle energii jest totalnym nieporozumieniem. Bo o co tutaj walczyć? No ja nie widzę potrzeby walczyć o cokolwiek. Mężczyzna ma swoje rzeczy do zrobienia, kobieta ma swoje. I we wspólnym porozumieniu to jest realizowane. I przykładowo, jak to się mówi, mężczyzna jest tym decydującym, tym kierującym, tym yang, który wprowadza, inicjuje, jest aktywny. Jest aktywny. Natomiast kobieta nie jest w tym bezbronna i bez kierunku. Kobieta jest właśnie bardzo często tą szyją głowy, która wskazuje mężczyźnie na ważne aspekty, które on ma zobaczyć. Natomiast oddaje kobieta decyzyjność Dla mężczyzny. A dlaczego? Bo tu spoczywa odpowiedzialność. Kobieta, jeżeli by była pozostawiona, no taki skrajny przykład w dżungli, no co zrobi? No wiele z Was powie, że przetrwa.
Ja na pewno bym chciała znaleźć jakiegoś mężczyznę, żeby mnie ochronił. <laughs>
Mimo tego, że Karolina sobie doskonale radzi. No świetnie sobie radzi. Tak, no bo jakby zapytać Karoliny, po co jest ze mną, to mogłaby się zastanawiać. No, no w sumie, no to mam, to mam, to mam, no po co?
Tak, no generalnie sama się super ogarniam, ale no z mężczyzną jest naprawdę dobrze.
No po co? Rozumienie tego, że <clears throat> nie chodzi tu o walkę płci, tak naprawdę. Nie chodzi o walkę płci. Ja bym zwrócił uwagę na taki wątek, który <clears throat> niektórzy mówią, że przychodzi do lamusa, a ja widzę, że on wychodzi dopiero na zewnątrz. To jest ten feminizm, tak? Czy kobiety walczą o równe prawa? O równe prawa walczą kobiety? Ja nie rozumiem w ogóle tego naprawdę. Niech mi ktoś wytłumaczy, bo z mojego punktu widzenia tego totalnie nie rozumiem. Jeżeli walczyć o prawa ludzkie, tak, człowiecze, to rozumiem, tak? No i to dotyczy tak samo mężczyzny i kobiety. Zatem ja nie bardzo rozumiem, o co walczą kobiety z mężczyznami.
Ja bym chciała dodać jeszcze taką kwestię, dlaczego akurat energia yang jest inicjująca? No bo to można sobie tak, no w zasadzie dlaczego akurat yang, a nie yin? No chociażby dlatego, że taoizm, czy filozofia, czy medycyna chińska opisują energię yang jako jedną linię. Natomiast energia yin to są dwie linie przerywane. Więc ta jedna linia jest jako jeden, jako to coś, co było na początku, jeden, jako coś, co inicjuje, która potem rozdziela się na dwie linie. No i jest wybór. Może z tego wyjść jakiś chaos. Można skręcić w jedną, albo można skręcić w drugą stronę. I tak właśnie robi kobieta, czyli jako jeden yang mężczyzna inicjuje i jako dwa yin kobieta wybierze, którą stronę skręci, w jedną czy w drugą.
No, bardzo ciekawe jest to przedstawione, bo pokazuje, że można powiedzieć, że mężczyzna, czy mężczyźni, w ogóle energia yang jest dominującą stałą. Przynajmniej w większości przypadków, które ja znam. U kobiet jest ta zmienność, jest duża emocjonalność. Stąd w podejmowaniu decyzji, jeżeli nie ma towarzyszącej tej energii yang wspierającej, która przytuli w tym krytycznym momencie, która wesprze, tak, chociażby ustoi w momencie, że jest tam jakiś emocjonalny ruch, to tym według mnie jest patriarchat. Natomiast w obecnym świecie jest to bardzo mocno przekraczane i dzisiejsze na przykład prawo jest bardzo niekorzystne dla mężczyzn. W większości wygrywają kobiety i to w taki sposób, że mężczyźni nie mają żadnej możliwości obrony.
A przecież walczylibyśmy o równouprawnienie, tak? No właściwie no nie mężczyźni, to kobiety walczyły o równouprawnienie. A teraz się okazuje, że mają większe prawa w bardzo wielu kwestiach. Chociażby uzyskiwania praw sądowych,
No to mówimy w kwestii rodzinnych, no ale tutaj też kobiety się buntują, bo będąc na tym samym stanowisku, to mężczyzna więcej zarabia niż kobieta. I ja też tutaj uważam, że to nie jest do końca sprawiedliwe, tak? Że czy chociażby nawet w rządach to dużo większa procentowo jest liczba mężczyzn niż kobiet, tak? Więc jednak jest ta przewaga energii męskiej, jeśli chodzi o rządzenie, o zarządzanie, o wpływy, niż energii żeńskiej.
no ale wynika to z naturalnego porządku, tak? No skoro mówimy o tym, że energia męska właśnie jest inicjującą, zarządzającą i jest tą tak zwaną ochronną, tym takim parasolem, no to dlaczego, ja się pytam, dlaczego kobiety walczą o to, żeby tam wchodzić i brać to, co męskie? No bo ja oczywiście będę, ja już tu słyszę, już stąd słyszę, nie? A co, to kobieta ma siedzieć w domu, a wy... Reasumując, właśnie tak uważam i takie było prawo, tak? Jeszcze raz mówię, mężczyzna jest tym na zewnątrz. Parasolem ochrania, tak? Chroni dom. To jest ten, który przyniósł do domu ogień i pozostawia go kobiecie i ona tym ogniem się opiekuje, opiekunka ogniska domowego, tak? To jest kobieta, troszczy się i tak dalej. A mężczyzna gdzie jest? Nie w domu, nie przy ziemniakach, tylko jest na zewnątrz, tak? Poluje, zdobywa, przyciąga środki. Jak trzeba, to chroni. To jest patriarchat. I to samo jest w rządach. To samo jest w korporacjach, wszędzie. Mężczyzna jest bardziej według mnie jak gdyby logiczny w strukturyzowaniu i jest bardziej w stanie stworzyć ten parasol. A w dzisiejszym świecie patriarchat jest totalnie odwrócony. To się mówi, że to patriarchat to jakieś tam okropności, bo...
No właśnie, no dlaczego patriarchat jest tak negatywnie pojmowany teraz?
Dlatego, że powstał kiedyś ruch feministyczny. Jest to ruch według mnie lucyferyczny, który miał zburzyć porządek ten pierwotny między kobietą a mężczyzną, tak? Mężczyzna jako przewodnik i za nim podąża kobieta. To mógłbym powiedzieć takim bardzo starym archetypem, że idzie rodzina, tak? Przez dżunglę. Idzie mężczyzna, jego kobieta, jego dzieci. To kto idzie pierwszy?
Właśnie. No ten mężczyzna z tą meczetą robi przejście, tak? Idzie, tak? Stają w pewnym momencie i się rozglądają, tak? W którą stronę mamy dalej iść, coś zrobić. I mężczyzna zwraca się do kobiety, kobieta zwraca się do mężczyzny i kobieta pokazuje, czyli jest tą szyją mężczyzny, która wskazuje, o, tu mam takie odczucia, tu mam takie, tu mam takie. I mężczyzna bierze to pod uwagę i na podstawie tego podejmuje decyzję i w dalszym kierunku idzie, tak? Jeżeli mężczyzna podczas tego torowania drogi, tak, tą meczetą umownie nazywamy, osłabnie, zostanie zraniony, upadnie, to kobieta nie bierze tej maczety i nie idzie tam i nie stuka dalej i nie ciągnie tego faceta, tylko co robi? Przyklęka przed nim. Przyklęka.
A po to, żeby mu opatrzyć ranę.
Opatrzyć rany, tak? Nie, no w zasadzie, oj, tu chłopczyku się oj, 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 oj. Nie chodzi o chłopczyka, chodzi o mężczyznę, który został zraniony. Nieważne w jaki sposób, są różne rzeczy, mówimy o zranieniu. Leczy go, stawia go na nogi, po czym daje mu meczet i on dalej robi swoją robotę.
Nie mecz, tylko maczetę.
Jakby nie patrzył. To mówi o tym do ciecia. I teraz w sytuacji, kiedy jest zaburzone to, feminizm nagle przejmuje, że kobiety mają takie same prawa, a we wszystkim, tak, a w tym, w tamtym, w siamtym, owamtym. No nie ma sprawy. No to bierzecie ten meczet, tak?
Maczetę.
Maczetę. Bierzecie tą maczetę i co się dzieje? Idziecie i robicie, torujecie tą drogę. Jesteście silne, no kurde, no nikt wam nie odmawia siły, moje drogie, nikt. Idziecie, torujecie, co się za chwilę dzieje. Narasta was bunt, niechęć, że wy to musicie robić, taką fizyczną pracę, musicie się przyciskać i tak dalej, a wasz mężczyzna tam leży, przez was nieuzdrowiony. I wy wracacie do niego, go kopiecie i mówicie, co to normalnie za truteń, tak? No leży tutaj, nie? Nieważne, czy ranny, czy nie, no ma jakąś ranę, no ale leży. No to go kopie i mówi, no co to za facet, no co to za facet, tak za pipa.
Wstawaj, wstawaj.
Został zraniony, opatrzysz go, nie będzie pipą, po prostu wstanie, pójdzie, będzie robił dalej swoje. To o to chodzi. Tak w dużym skrócie, bo tu przykładów można naprawdę mnożyć. Nie? Tu chodzi o zrozumienie sensu. Mężczyzna jest tym, który toruje drogę. I mądry mężczyzna i mądra kobieta żyją w ten sposób, że jest jego szyją. Mężczyzna jest, mówię, od A do punktu B. Kobieta po drodze zawsze coś jeszcze ogarnia, a mężczyzna nie, robi od A do B. I to jest jego największa kompetencja, bo nic go nie rozprasza. Jest skupiony bardzo potężnie na tym, co robi. I to warto wspierać. I kobiety tego nie wezmą. Chyba że na następnym wcieleniu, jak się urodzą jako mężczyźni. To wtedy tak, nie ma sprawy.
W dzisiejszych czasach patriarchat jest kojarzony z, no w zasadzie to z patologiczną formą sprawowania władzy i prawdopodobnie dlatego tak negatywnie się kojarzy.
No tak, no zobaczmy, kto teraz sprawuje rządy. W większości są to mężczyźni, którzy no, są totalnie niemoralni. Tam nie ma czegoś takiego jak patriarchatu. Tam jest wyzysk, oszustwo, manipulacja i mógłbym dodawać naprawdę dużo jeszcze takich nieprzyjemnych epitetów. Natomiast patriarchat w rzeczywistości jest czymś innym. I trudno się dziwić współczesnym kobietom, że postrzegają patriarchat jako coś negatywnego, skoro rządy, w większości męskie, tak, no niestety nadużywają swojej władzy. A nadużywanie władzy kojarzy się kobietom i z tym ruchem feministycznym, że są one przekraczane. No to ja wam powiem coś więcej. To ja patrząc na te rządy, czuję się też przekraczany, mimo że jestem mężczyzną. A może to moja żeńska cecha tak reaguje na to w ten sposób? Myślę, że to nie o to chodzi.
Tak, no nikt nie chce być wyzyskiwany, nikt nie chce być źle traktowany. A mężczyzna chciałby być opiekowany? Chciałby być zaopiekowany? No bo kobieta tak, w patriarchacie.
No ale w patriarchacie mężczyzna jest zaopiekowany przez kobietę, kiedy kobieta patrzy na tego mężczyznę jak na patriarchę, tak? Ale nie kłóci się z nim, dlaczego ty robisz tak czy inaczej, tylko rozumie, dlaczego mężczyzna tak postępuje i w ten sposób chce ją chronić na przykład.
A ja powiem tak, nawet wcale nie musi rozumieć, tylko ufa. Bo to jest chyba takie kobiece.
Kobiece jest zaufanie. Natomiast patriarchat to jest no takie, nie wiem, obowiązek, tak? No, obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa po prostu kobiecie, rodzinie, no bo to głównie o to chodzi, nie?
I ja Wam powiem, że ja czuję się bardzo dobrze, kiedy nie noszę na barkach właśnie tego obowiązku zaopiekowania się rodziną. Tylko bardziej ogarniam to, co jest tutaj potrzebne, żeby zadbać o najbliższych. I no, Grzegorz dużo ściąga informacji, dużo obserwuje, co się dzieje, jakieś strategie uskutecznia. Dla mnie, dla mojej głowy to jest za dużo. Ja wolę się zająć tym, co jest tutaj, tym najbliższym tutaj mojemu sercu, mojemu ciału, organizmie. Chcę się opiekować rodziną i ja się w tym czuję bardzo dobrze. I mi to w zupełności wystarcza.
I według mnie jest to kobiece. Natomiast no, trzeba nam też pamiętać o tym, że te pierwiastki występują naprawdę w W nas, tak? Obydwa. I są, w dużych przypadkach tak teraz się dzieje, że są bardzo kobiecy mężczyźni i są bardzo męskie kobiety. No a dlaczego tak się dzieje? Czy ja, w mojej opinii, wzięło się to z tego feminizmu, tak? Z tego szatańskiego pomysłu, który namieszał w głowach o tak zwanym równouprawnieniu, cokolwiek to oznacza. Bo kiedyś mężczyzna w domu decydował i jak to tak pozostanie, to będzie według mnie dobrze. A jak kobieta danego mężczyzny nie czuje, nie ufa mu, no to według mnie ta relacja, ten związek nie ma sensu, tak? No, trzeba znaleźć właściwego mężczyznę, to mówię do kobiet, i właściwą kobietę, która namierzy tego mężczyznę, tak? To wtedy to się dogrywa, wtedy zaczyna to po prostu płynąć. Nie ma walki, bo nie ma o co walczyć, tak? Jest zrozumienie, tak? Ja rozumiem i dopełnienie, ja rozumiem emocje Karoliny.
I dopełnienie.
Karolina rozumie na przykład też moje wybuchy, że coś mi się na przykład też nie podoba i chcę coś zmienić. I ja to inicjuję tą zmianę, tak? To do tego jest patriarchat idealny. Moi drodzy, ja myślę, że ta pierwsza część omawiania przez nas, dzielenia się właściwie swoją wiedzą, swoimi doświadczeniami, spostrzeżeniami, opiniami, nabierze rozpędu. No, czekamy na wasze feedbacki, pytania, albo może co byśmy chcieli jeszcze poruszyć. O ile ufacie, że to, co tutaj po prostu mówimy, że ma jakiś sens, tak? Jest to w kwestii tak naprawdę czucia. No oczywiście ja wiem, że wywoła to lawinę poruszenia. Zastanawialiśmy się z Karoliną, czy na dzień dobry akurat ten temat nie będzie za bardzo dysfunkcyjny.
No ale tak wynikło. Ja też jestem heretykiem, także ja lubię pod prąd. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To jest jedna rzecz. Druga, ja sobie tak myślę, tak doszliśmy z Karoliną do wniosku, że jaki temat byśmy nie poruszyli, to on będzie kontrowersyjny. Dlatego, że wy wszyscy, którzy już mnie spotkaliście na swojej drodze, to mniej więcej rozumiecie, Że u mnie coś zmienić, to jak ja nie zrozumiem czegoś, a czegoś nie rozumiem, to nie ma opcji, żebym nawet chciał to rozumieć. Bo jak coś jest na tyle idiotyczne, że nie wchodzi to do mojej głowy, nie mieści się tam, to po prostu spływa to po mnie i się bardzo z tego cieszę.
To jeszcze na zakończenie powiem tak. W dzisiejszych czasach kobiecie wcale nie jest łatwo żyć w patriarchalnej rodzinie. Zwłaszcza kiedy kobieta jest inteligentna i mądra. Bo kiedy taka jest, to też ma takie poczucie, że ona chciałaby zarządzać, że ona wie lepiej, że ona chciałaby, żeby było dobrze, tak? Jeśli kobieta jest tą energią yin, tą energią przyjmującą, to względem natury, czy według natury, to nie ona jest od tego, żeby tutaj zarządzać, żeby opiekować. I mimo że naprawdę chciałaby dobrze, mimo że ma poczucie, że mogłaby coś tam poogarniać więcej na zewnątrz, pozarządzać, bo chce dobrze, to mam takie poczucie, że jednak lepiej będzie, również dobrze, ale na pewno lepiej będzie, kiedy to ona będzie tą formą bardziej miękką, opiekuńczą w środku, odpowiadającą,
Przyjmującą.
przyjmującą. No tak, no
Co nie oznacza, że kobiety też nie inicjują, tak? No ja mówię, to, że kobieta jest tą szyją przysłowiową, tak? Która kręci tą głową, innymi słowy wskazuje na ważne aspekty. I o to w tym chodzi, <clears throat> żeby mądry mężczyzna połączył się z mądrą kobietą. Tak w skrócie.
i tego Wam wszystkim życzymy.
I tego Wam życzymy, bo to o to chodzi, tak? I jeszcze jedna ważna na sam koniec kwestia. Jak to mówi Indian? Górka, dołek, tak? Górka, dołek, to płynie jak sinusoida. Raz jest tak, raz jest śmak. I chodzi o to, żeby się z tym zgadzać, żeby to przyjąć. I z tym jest największy kłopot, tak naprawdę. Miłego i do następnego programu, moi drodzy.